Zaledwie kilka dni temu, dokładnie dziesiątego października roku dwa tysiące dwudziestego piątego, na ekrany kin trafił nowy film w reżyserii Michała Kwiecińskiego pod intrygującym tytułem Chopin, Chopin. To wyjątkowe dzieło powstało dzięki staraniom Akson Studio, a jego dystrybucją zajęła się Telewizja Polska. Koszt produkcji obrazu przekroczył siedemdziesiąt milionów złotych, co świadczy o wysokiej ambicji projektu. W filmie wystąpili znani polscy aktorzy, co z pewnością przyciągnęło uwagę wielu widzów. Ale to nie wszystko. Film wzbudził mieszane opinie wśród krytyków, a zarazem udało mu się przyciągnąć do kin wiele osób, o wiele więcej niż się spodziewano. W niecały miesiąc po premierze obraz przyciągnął do polskich kin ponad trzysta szesnaście tysięcy widzów. Warto zaznaczyć, że zdjęcia do produkcji realizowane były w urokliwych lokalizacjach, takich jak Lubie, Łódź, Przyczyna, Szczytna, Żagań i Żelazna, a kulminacją było kręcenie scen w spektakularnym pałacu w Roztoce. Ten zbudowany na wodzie obiekt na początku czternastego wieku pełnił funkcję zamku, a w późniejszych czasach był wielokrotnie przebudowywany, co nadało mu unikalny charakter. Od piętnastego wieku pałac był w rękach rodu von Hochbergów i przeszedł liczne restauracje, w tym na przestrzeni wieków szesnastego, osiemnastego oraz dziewiętnastego, kiedy to nadano mu nowy styl. Po okresie drugiej wojny światowej jego losy zaczęły się zmieniać. W roku tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim właściciele zmuszeni byli udostępnić obiekt Wehrmachtowi, a pałac stał się miejscem, gdzie utworzono składnice dzieł sztuki pochodzących głównie z Berlina, Wrocławia i Książa. W roku tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym Generalna Dyrekcja Muzeów i Ochrony Zabytków zabezpieczyła dzieła sztuki odnalezione w pałacu, jednak wiele z nich zniknęło w tajemniczych okolicznościach, w dużej mierze wywożone do Szklarskiej Poręby, Krakowa i Warszawy. W lutym roku tysiąc dziewięćset czterdziestego roku pałac poddano znacjonalizowaniu, a z latami zyskał różnorodne funkcje, w tym też był przekształcany na potrzeby zakładów rolnych Agromet. Po roku chociażby tysiąc dziesiątym pałac przeszedł w ręce Ochotniczego Hufca Pracy, a tam stworzono hotel robotniczy dla trzydziestu rodzin. Niestety, po przejęciu przez gminę zamek popadł w ruinę, a jego zły stan trwał aż do roku dwa tysiące siedemnastego, gdy zainteresowali się nim prywatni inwestorzy, gotowi na odbudowę. Pałac w Roztoce fascynuje szczególnie swoją czterdziestometrową wieżą, która stanowi nawiązanie do średniowiecznych budowli obronnych. Warto dodać, że zamek wyróżnia się trzema kondygnacjami i ma wewnętrzny dziedziniec, a na głównym portalu widnieje herb rodu von Hochberg, z boku trzymany przez rycerzy w zbrojach. Obiekt jest dostępny do zwiedzania w określonych terminach, które można znaleźć na jego stronie internetowej. W roku dwa tysiące dwudziestym Fundacja Śląski Pomost poinformowała, że udało się odnaleźć zaginiony list S S-mena Egona Ollenhauera, w którym sugerowano, że na zamku w Roztoce ukryty został skarb, znany jako złoto Wrocławia. W terenie posiadłości miały być ukryte spore ilości złota, nawet do dwudziestu ośmiu ton, biżuterii oraz monet, a także dzieł sztuki. Szacuje się, że wartość skarbu mogła wynieść nawet pięć miliardów złotych. Mimo tego, Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego we współpracy z miesięcznikiem Odkrywca ustaliło, że dziennik wojenny, który rzekomo miał być dowodem na istnienie skarbu, okazał się fałszywką.
To zaskakujące odkrycie pokazuje, że historia pałacu w Roztoce jest pełna tajemnic, intrygujących wątków, które wciąż czekają na swoje odkrycie. Czy i ty masz temat, którym chciałbyś się podzielić? Może masz w sobie pasję do odkrywania lokalnych tajemnic? Jeśli tak, nie wahaj się, zgłoś się przez czerwony telefon Radia Z.